All of these uh, big dick deviants is all catching hell in twenty twenty-four. It's up for all of them. It don't matter if you Diddy or whoever you is. All lies will be exposed. That's all. And, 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 and anyone who takes that the wrong way, know why they take it the wrong way. The truth is the light.
Po tych słowach, które na początku roku wypowiedział Katt Williams, wiele osób rozpisywało się w internecie na temat tego, jak wielkim odklejeńcem jest. W momencie, kiedy F B I zrajdowało dom Diddy'ego cztery miesiące później, miny pewnie trochę im zrzedły i musieli zwrócić honor kontrowersyjnemu komikowi.
Me. I know so many things I shouldn't know, and they all know it. They all know it. Why?
Oprócz Williamsa na przestrzeni lat pojawiło się sporo wskazówek od innych celebrytów, raperów i nie tylko, wskazujących na odrażające zapędy Diddy'ego. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam kilka przykładów, które obecnie po tym, kiedy Diddy został umieszczony w areszcie federalnym, wydają się być bliższymi prawdy niż dalszego spekulowania nad tym, czy to nie kolejna zwariowana teoria spiskowa z Hollywood, których jak wiemy w internecie nigdy nie brakowało. Jeśli chcesz zobaczyć u mnie więcej tego typu odcinków, gdzie zagłębiłem się w najmroczniejsze i najbardziej podejrzane miejsca elit show biznesu, polub film oraz oczywiście subskrybuj, żeby nic nie przegapić. Z góry dziękuję i w tym momencie zapraszam do oglądania. Skoro już poruszyliśmy temat Katta Williamsa, zatrzymajmy się przy nim jeszcze na chwilę. We wspomnianym wywiadzie, poza przepowiedzeniem tego, co stanie się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, rzucił światło na to, w jaki sposób niektóre osoby z Hollywood dostają się do elity, która kontroluje większość branży. Zasygnalizował również to, że sam miał okazję zostać jednym z nich, ale za każdym razem odmawiał, mimo tego, że proponowane mu pieniądze liczone były w dziesiątkach milionów dolarów. W tamtych momentach stwierdził jednak, że jego dusza i nie tylko są ważniejsze niż jakiekolwiek pieniądze. Według jego słów pozostał uczciwym wobec samego siebie, dzięki czemu obecnie dalej może mówić co chce i o kim chce.
Now, I've had to turn down fifty million dollars four times. Four times. Just to protect my integrity and that virgin hole I was telling you about. <laughs> Right. Because uh, P. Diddy be wanting to party. And you gotta tell him no. You got to tell him no.
Oh, Lord.
I, I did.
Come on.
I did. See, I got the receipts for everything I'm telling you.
Oh, let me.
That's why I can say them so freely.
Yeah, I, I believe you can. Can, can I need? Can I need?
Kolejną osobą, która nawiązała do Diddy'ego, jest doskonale wszystkim znany raper Eminem. W jednym z tracków z ostatniej płyty Eminema, The Death of Slim Shady, pojawiły się wersy sugerujące, że to właśnie nowojorski raper odpowiedzialny jest za to, że wśród nas nie ma dwóch legendarnych raperów, Notoriousa B I G oraz Tupaka. W kawałku Fuel umieścił kilka wersów, które miały skierować uwagę na to, że Diddy miał w swojej karierze do czynienia z dosłownym pozbywaniem się konkurencji. W kilku wcześniejszych linijkach zastosował grę słów, która wskazywała na to, że celuje właśnie w Diddy'ego, dodatkowo podkreślając to, że podczas literowania słowa raper w języku angielskim ominął jedną literę P, co miało sugerować, że bliżej niż do rapera jest mu do gwałciciela.
Eminem nie jest jedynym gościem, który miał parę gorzkich słów do powiedzenia w tym temacie. Kanye West w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas swojego wywiadu dla Drink Champs mówił o tym, jak działa branża i w jaki sposób wszyscy celebryci najwyższej kategorii, w tym między innymi Diddy, potraktowali go w momencie, gdy Kim Kardashian chciała ograniczyć jego kontakt z dziećmi.
You can't poison me. And by the way, y'all done already fuck with me so much. Y'all already black mirrored me. You already made everybody think I'm crazy. You already took my family away. You already separated all my friends. I don't got no celebrity friends. Because when I was on T V, on Instagram saying, I don't know where my child is, and the Kardashians kidnapped my daughter in public, and I didn't have the address of my child, none of these niggas that wanna say something now, Travis gave me the address.
Travis gave you the address, though, right? All right.
But as far as Meek Mills, Puff Daddy, whoever, none of these niggas, all you fake hard niggas, fuck you.
Right.
Come, no, no, hold on, hold on.
Wait, wait, wait. Okay.
All you fake hard niggas, fuck you.
All right.
You know what I'm saying? So y'all niggas shut the fuck up about me.
Następnie padły takie słowa, na które warto zwrócić uwagę, zwłaszcza ze względu na to, w jakim miejscu odbywał się ten konkretny wywiad. Podcast Drink Champs produkowany jest przez sieć Revolt, należącą właśnie do Diddy'ego. Wiele osób twierdzi, że to również kolejny punkt mający związek z tym, do czego jest on się w stanie posunąć.
So I want y'all to, I want y'all to run up on me. I want, I want y'all to come kill me.
No.
I want you to smack me.
No.
I want you to do all the shit you rap about.
No.
All, hold on, no, all the shit you rap about.
No.
I want all the shit you rap about. I want you to come do it now. Come down to this joint right now, please, please. Or otherwise, shut the fuck up unless you was there when the Kardashians kidnapped my kids. You understand?
Oprócz tego podejrzenia wzbudził jeszcze jeden moment, który mógłby wskazywać na to, że Kanye wiedział coś więcej w temacie federalnego śledztwa toczącego się od wielu lat w sprawie Diddy'ego.
Because they said legally I'm not allowed to say what's happening in twenty twenty-four. Mm-hmm.
Widzowie zwrócili wówczas uwagę na to, że wypowiedzi mają prawdopodobnie związek z wiadomościami, które Kanye wcześniej opublikował na swoim instagramowym profilu. siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego wrzucił tam post, w którym zaznaczył, że nikt nie jest w stanie go kontrolować a propos sytuacji, w której sprzedawał koszulki z napisem Białe życie ma znaczenie w opozycji do znanego ruchu B L M. Co ciekawe, zakończył swój wywód słowami: chodź i zrób mi coś nielegalnego. Diddy odpowiedział wtedy, że jak tylko wyląduje, spotkają się twarzą w twarz, następnie prosząc o adres Kanye. Otrzymał dosyć zdecydowaną odpowiedź od Westa, który wprost napisał mu pier***cie i w tej samej wiadomości nawiązał do federalnych. W internecie obecnie jest cała masa teorii w temacie tego całego szamba, które zapowiadane było właśnie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jedna z nich mówi nawet o tym, że to właśnie Kanye West był jedną z osób współpracujących z F B I podczas odkrywania kolejnych grzechów Diddy'ego. Dosyć daleko idące podejrzenia, ale szczerze mówiąc w obecnym stanie hollywoodzkich poczynań nic już nas chyba nie zdziwi. Odpowiedź Diddy'ego na wcześniejsze wiadomości brzmiała następująco. Wyślij mi adres, przestańmy grać w te internetowe gierki i nie czuj się zagrożony, będzie dobrze, tylko miłość. Na koniec Kanye zapowiedział, że opublikuje konwersację Na przykład tego, że nie można mu grozić i próbować kontrolować jego poczynań. Dodatkowo napisał jeszcze, że z góry akceptuje jego przeprosiny. Wiele osób myślało w tamtym czasie, że zwariował i po prostu coś mu się odkleiło. Obecnie jednak przez wydarzenia z ostatnich miesięcy odbiorcy patrzą na całą sytuację w nieco inny sposób. Kolejną i jedną z pierwszych osób, która miała okazję wyciągnąć na światło dzienne upodobania Diddy'ego, była Karrine Steffans. We wczesnych latach kariery zajmowała się modelingiem i często występowała w klipach ówczesnych gwiazd hip-hopu. W swojej książce opisała swoje pierwsze spotkanie z raperem. Po kilku minutach Diddy przywitał mnie i zaprowadził do najbliższej sypialni, napisała. Po tej drobnej formalności Diddy i ja spędziliśmy następne piętnaście minut na typowych czynnościach. Po tym doświadczeniu powiedział: jesteś jedną z najlepszych. Powiedziałam mu to samo, gdy w rzeczywistości był przeciętny. Jedną z imprez Diddy'ego w jego rezydencji na Star Island w Miami opisała jego otoczenie w następujący sposób. Wybierasz pigułkę, bierzesz szampana i to jest twój klimat na tę noc, powiedziała w wywiadzie. W jednym z fragmentów swojej książki napisała, że Diddy kiedyś ostrzegał rapera Xzibita, że jest typem kobiety, która nagrałaby cię na taśmie z palcami w tyłku. To było takie dziwne, to było bardzo dziwne, powiedziała Steffans. Xzibit też uważał to za dziwne, ale autorka chciała jasno powiedzieć, że nie doświadczyła żadnego ataku ze strony Diddy'ego. Nie byłam jedną z jego ofiar, opowiedziała w wywiadzie dla Daily Beast, a jego ofiary zasługują na przestrzeń i czas, aby omówić to, co wydarzyło się w tych pokojach. W późniejszym czasie Karrine wylądowała na kanapie Wendy Williams w talk show, w którym po raz kolejny poruszała temat, mówiąc o imprezach elit, które wyglądały co najmniej jak te z filmu Wielki Gatsby. A skoro już jesteśmy przy temacie Wendy Williams, jest to kolejna osoba, której w pewnym czasie było nie po drodze z Diddym. Wspomnienie o nim wystarczyło, żeby narazić się na gniew rapera. Cztery lata później sam pojawił się w jej talk show, spora część odbiorców zwróciła uwagę na jeden moment, w którym Wendy wspomniała o swoim synu.
Um, as the mother of a now sixteen-year-old.
Mm-hmm. Who I met backstage, who's is, he's a great, great young man.
He did? Oh, thank you.
Yeah.
Um, <laughs> you, you represent a lot.
Według wielu osób to, w jaki sposób Diddy patrzył na nią, mówiąc, że poznał jej syna, i jej zdenerwowane ruchy po tych słowach, może z perspektywy czasu zostać odebrane jako wskazanie jej tego, że jeśli zrobi za dużo, raper mógłby posunąć się do naprawdę demonicznych czynów. Rok później Wendy została zaatakowana przez grupę artystek należących do labelu Diddy'ego, co potraktowane zostało jako swoiste ostrzeżenie. Jeśli mowa o celebrytach, którzy nie powstrzymywali się przed mówieniem wprost o zachowaniach Diddy'ego, ciężko nie wspomnieć o fifty Centie. Przez lata był osobą, która narażała się komentarzami o nim. A propos fifty Centa, jest on jednym z producentów serialu dokumentalnego na temat Diddy'ego i jego chorych zachowań, który już niedługo ma się ukazać na Netflixie. Zbierał dowody przez lata i jest to temat na tyle obszerny, że chciałbym poświęcić mu cały osobny odcinek, tak więc jeśli nie chcecie go przegapić, zapraszam do subskrypcji kanału. Omówimy tam sobie to, jak wyglądał cały beef z fifty Centem, z którym na początku Występował wspólnie na scenie, a nawet używał tekstów napisanych przez niego. A jeśli chcecie zobaczyć namiastkę tego, co fifty Cent ma do powiedzenia, wpadnijcie na poprzedni odcinek, który wyświetla się teraz na ekranie. Zestawiłem w nim wywiady Diddy'ego, które wzbudzały największe podejrzenia. Jest tam przedstawiona między innymi historia dziwnej propozycji właśnie dla fifty Centa. Teraz już dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo.